Kolejną postacią i naszym gościem jest dr Paweł Węgrzyn, znany projektant. Może Diana parę słów o koledze powiesz.
Witam serdecznie.
Witam serdecznie. Z Pawłem poznaliśmy się na wspaniałej sesji zdjęciowej z Ewą Niespodzianą, top model, oraz misterem aktualnym Polski, Jakubem Kucnerem, gdzie robiliśmy im piękne stylizacje do sesji zdjęciowej, która była przedsmakiem ukazującym kreację na nadchodzący International Dubai Fashion Week. I tam właśnie zaimponował mi Paweł swoimi wspaniałymi kreacjami, garniturami dla mężczyzn. I od tamtej pory postanowiliśmy nawiązać wspaniałą współpracę. Ale to może, Pawle, opowiesz już ty.
Oczywiście, że tak było. Braliśmy wspólnie udział przy tej wspólnej sesji, jak Diana powiedziała. Ja stylizowałem do tej sesji Jakuba Kucnera, aktualnego mistera Polski. Na tamtą chwilę jeszcze finalistę wyborów mistera Polski. Diana ubierała najlepszą top model polską Ewę Niespodzianą. I powiem szczerze, byłem bardzo zaskoczony kreacjami Diany i stwierdziłem, że to jest faktycznie w Polsce najwyższa półka. Diana. I tak jakoś bardzo szybko zaiskrzyło. Wyczuliśmy wzajemnie, że te pomysły związane z naszymi projektami, to co kreujemy, bardzo dobrze ze sobą może współistnieć, bo każdy, zarówno i kobieta, jak i mężczyzna, oczekuje czegoś nowatorskiego, czegoś dosyć wytwornego i na pewno nie sztampowego, takiego, co można spotkać w sklepach, w sieciówkach. Więc rozpoczęliśmy współpracę, widząc w tym bardzo duży potencjał.
Pewnie macie fascynujące pomysły. Może kilka słów powiecie o wspólnych pomysłach, planach na przyszłość.
W planach na przyszłość.
Jak to w naszym środowisku show biznesu bywa, o pomysłach się za dużo nie mówi, żeby nie zapeszać. Natomiast dotychczas zarówno Diana, jak też ja mamy wieloletnią tradycję związaną z projektowaniem odzieży i chcemy nie tylko w Polsce, ale też w Europie i na świecie zaistnieć w duecie modowym. Diana specjalizująca się w odzieży damskiej, ja jako osoba specjalizująca się w odzieży męskiej, żeby to nie tylko kobiety były szczęśliwe, że mogą wyglądać ekskluzywnie, <laughs> nowatorsko i bardzo wytwornie, ale również faceci, którzy kobietom towarzyszą i bardzo często, wiem to po sobie, ubolewają, że w polskich sklepach, czy w niektórych sklepach w Europie ciężko jest dostać coś innowacyjnego, a na innowacyjność i jakość w wykonaniu i kunszcie krawieckim stawiamy.
Dokładnie. A ponieważ ja kocham projektować kobiece stroje, a Paweł idealnie dopasowuje garnitury i wszystkie Przedmioty odzieży męskiej do właśnie facetów. Uważam, że powstanie z nas idealny duet, czego początkiem jest już dokładnie ta sesja zdjęciowa, jak i wspólne atelier.
Jedno, co trzeba dodać, i to na pewno będzie nowatorskie, to jest nowatorskie, to każdy przychodzący do nas klient będzie mógł we współpracy z nami stworzyć ten swój wymarzony projekt. Ze strony Diany projekt damski, ze strony mojej, męskiej, projekt męski. Czyli szycie nie tylko miarowe, ale również optymalny dobór formy, stylu czy pewnej estetyki odzieży.
A jaki piękny pokaz przed nami. Już niedługo.
Ale chyba
Wraz z licznymi gwiazdami.
jeszcze za wcześnie o tym mówić. Na razie pozostawiamy taki przedsmak. No, będzie to na pewno pokaz, jakiego Polska jeszcze nie widziała.
A możemy zaprosić może do Wrocławia?
Oczywiście, jeżeli chodzi o pokaz we Wrocławiu, bo ja myślałem o tym przyszłorocznym,
Chociaż o przyszłorocznym jeszcze nie mówimy.
26 listopada odbędzie się we Wrocławiu Wrocław Fashion Show. Zresztą pokaz mody, z którym emocjonalnie, jako osoba reprezentująca zawód medyczny, jestem związany, ponieważ jest to pokaz z udziałem wielu licznych gwiazd na cele fundacji medycznej. Więc akurat tym pokazem łączę w sobie z jednej strony swój zawód, zawód medyczny, a z drugiej strony pasję, jaką jest już czteropokoleniową pasję, jaką jest projektowanie odzieży.
Pawle, jeszcze zadam Ci takie pytanie, a myślałeś o tym, żeby do swojej kolekcji włączyć garnitury damskie?
Jak najbardziej, takowe będą, ale podział jest bardzo ostry na część damską, którą się zajmuje <laughs> Diana, i część męską, którą się zajmuję ja, więc jak najbardziej garnitury. Oczywiście cała linia biznes jak najbardziej tak, ale za to oczywiście we współpracy ze mną będzie odpowiedzialna Diana.
Oczywiście, to nie wątpimy.
A gdzie wasze stroje będzie można kupić? Czy tutaj właśnie w tym studio, czy jeszcze w innym miejscu gdzieś?
I czy to będzie Radom? Czy okolice?
Na tą chwilę rozpoczęliśmy od Radomia, dlatego że Diana jest stąd. Moje korzenie sięgają Kielc, jestem kielczaninem, scyzorykiem, więc również bardzo niedaleko.
Wspaniała fuzja.
Więc <laughs> oczywiście zaczęliśmy od takiego merge'u, natomiast niebawem będą ogólnodostępne nasze ubrania również na tą chwilę, mogę powiedzieć jasno, w stolicy.
Stawiamy przede wszystkim na stolicę, na duże miasta, ale nie zdradzimy nic więcej na ten temat. Tak?
Oczywiście nie będziemy pytać.
Pochwalimy się, jeżeli już Będziemy mogli Was zaprosić na gotowe, piękne atelier.
Ale oczywiście na tą chwilę to nie jest tak, że w Warszawie nie są dostępne nasze stroje, bo są poprzez butik atelier polskich projektantów w Warszawie, więc na tą chwilę bardzo tam zapraszamy, a za chwilę nasze własne miejsce.
Z wielką przyjemnością będziemy śledzili Wasze poczynania i z największą przyjemnością, jeśli będziecie mieli czas, to chętnie z Wami porozmawiamy o Waszych perspektywach i pomysłach na przyszłość.
Wielką przyjemnością.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy.